Justin Bieber ostrzegał nas przed Diddym.
Relacja Diddy'ego z Justinem Bieberem była naprawdę dziwna, bo ta dwójka poznała się, gdy Justin miał zaledwie trzynaście lat, kiedy został zapoznany przez Ushera z Diddym, który razem z całą branżą doprowadził do ogromnych problemów ze zdrowiem psychicznym Biebera.
Co? Czemu mnie ugryzłaś?
A co ciekawe, już cztery lata temu Justin Bieber poniekąd ostrzegał nas przed Diddym i dosłownie pokazał, co dzieje się na jego imprezach. Ale wtedy tak naprawdę nikt nie zwrócił na to uwagi.
No nie, bo to stary, że ktoś powie, nie no, trzeba uważać na fałszywe osoby i potem podkleić pod to cokolwiek, to nie znaczy, że ktoś kogoś przed kimś ostrzegał. Ostrzegać to jest powiedzieć, słuchajcie, Puff Diddy jest pedofilem i na jego imprezach kurwa gwałcą dzieci. To jest ostrzeżenie.
Zacznijmy od tego, jak ta dwójka w ogóle się poznała. Jak doszło do tego, że trzynastolatek spotkał się z jednym z największych producentów branży muzycznej. W tym wszystkim ogromną rolę odegrała jego mama, która wrzucała na platformę YouTube covery w wykonaniu swojego syna. A na te podczas szukania innego artysty naciął się Scooter Braun, który w tamtym momencie pracował w So So Def i po usłyszeniu coverów nastolatka zrobił wszystko, aby się z nim skontaktować. Co ostatecznie mu się udało, a mama Justina zgodziła się, aby trzynastoletni syn poleciał do Atlanty, aby nagrać swoje pierwsze demo. I właśnie w studiu Justin Bieber zapoznał się z Usherem, który zapoznał go z L A Reidem, człowiekiem, który wypromował wiele talentów na rynek amerykański, ale też miał swoje za uszami. Miał on wykorzystywać kobiety, którym obiecywał karierę, a nad samym Usherem miał znęcać się psychicznie, ciągle powtarzając mu, że po przejściu mutacji do niczego się nie nadaje, nieustannie grożąc mu, że zerwie z nim kontrakt, przez co Usher również wpadł w problemy psychiczne. A o samym Justinie L A Reid mówił tak: włosy Justina Biebera są tak samo ważne jak jego piosenki, głos czy twarz. Justin jest po prostu śliczny. Tak raczej nie powinien mówić dorosły mężczyzna o nastolatku, ale wracając do Justina, którym zaopiekował się Usher, który następnie zaprowadził go do Diddy'ego, no i tutaj zaczynają się dziać naprawdę dziwne rzeczy, bo właśnie pod skrzydła Seana Combsa na czterdzieści osiem godzin trafił nastoletni Justin, no i posłuchajcie, co podczas tych czterdziestu ośmiu godzin do powiedzenia miał Diddy, który w tamtym czasie nieustannie na YouTube'a nagrywał różnego rodzaju vlogi.
Right now, he's having forty-eight hours with Diddy, him and his boy. Um, they're having the times of their lives, like, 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 you know, where we hanging out and what we doing. Um, we, we can't really disclose. I don't really, I don't have legal guardianship of him, but for the next forty-eight hours, he's with me. So, um, and yeah, and, and we gonna go full, buck full crazy.
Going crazy.
Crazy.
Are we gonna? Let's just go get some girls. Let's go hang out with some girls.
Według wielu właśnie <laughs> podczas tych czterdziestu ośmiu godzin miało dojść do wykorzystania kanadyjskiego muzyka. Przed tymi czterdziestoma ośmioma godzinami spędzonymi w domu Seana, Usher razem z Diddy mieli często spotykać się z Bieberem, aby doradzać mu w sprawie rozwoju dalszej kariery. Sam Justin w tamtym momencie regularnie wdrapywał się na szczyty listy Billboardu, przez co też coraz rzadziej spotykał się z Diddym, który miał pretensje o to, że nastoletni artysta zapomina o swoim dawnym koledze.
Man, you good?
So I'm good. How are you doing?
All right, young brother, everything's good? Selling out arenas and everything?
Everything's great. Yeah, man.
Starting to act different, huh? You ain't, you ain't been calling me and hanging out the way we used to hang out.
No, not really.
Mniej więcej w tym samym czasie ta dwójka pojawiła się razem w telewizyjnym show u Jimmy'ego Kimmela, gdzie prowadzący zapytał ich o relację, która ich łączy. Sami posłuchajcie, co mieli do powiedzenia, ale zwróćcie uwagę na to, jak podczas tej rozmowy zachowuje się Justin.
What's going on with you guys? Are you working together?
I'm not. I mean, I, I, I think that we, uh, we become like, we become friends in a strange way. Yeah. Yeah. No, I mean, I mean, I mean, he's, I mean, I mean, to a lot of us, he's like a, a, a little brother. You know what I'm saying? He's not afraid to call and ask for advice. He's somebody that in the industry-wise, the record industry is a strong family. And he's somebody that, you know, we definitely have our arms around and we want to protect him because he's such genuinely a nice person besides his talent.
Buy me a Lamborghini. I
Yeah.
Oh, well, that's nice.
just, I just haven't, I haven't gotten it yet, though.
Yeah, I know. <laughs> When is that coming, that Lamborghini? We talked about this last time.
He had the Lamborghini for a day or two, and he had access to the house, and he knows better than to be talking about the things that he does with Big Brother Puff on national television.
Ogółem z Justina Biebera cała branża zrobiła swoją maskotkę, wielokrotnie dotykając go bez jego zgody lub zachowując się w bardzo jednoznaczny sposób, w ogóle nie licząc się z jego uczuciami.
Okej.
Would you rather be have to be naked on stage during one full song, one full song, or drink a cup of blended worms? I will squeeze your face. No, I will. No, no, no.
Kurwa. Jaka pedofilia się tam dzieje, co? Ale molestowali tego Justinka biednego. No.
Wow. I feel violated right now.
Lub podczas wywiadów zadawano mu dość dziwne pytania.
Have your has your mom given you a sex talk yet?
Hanging out. I mean, like, I, I really, like, I really don't want to have that conversation with my mother.
Yeah.
Like, I've, I've kind of had it with my, with my father.
You want to hear? Oh, really?
Jednak to właśnie jego udział podczas imprez Diddy'ego miał go zniszczyć psychicznie, choć w przestrzeni publicznej aż tak tego nie pokazywał. Według wielu osób bał się on Diddy'ego, jakby ten miał na niego jakieś nagrania, a do tego wszystkiego na kilka miesięcy przed wywiadem w Apple T V ta dwójka miała się spotkać i jak widzicie, Diddy dotykał Justina, jakby szukał podsłuchu, co jest dosyć dziwne. A to, co działo się w jego życiu, doprowadziło do wielu uzależnień. Widać było w pewnym momencie, że Justin ma dość świata, w którym się znalazł. Wielokrotnie podczas wywiadów na żywo był pod wpływem substancji psychoaktywnych.
I'm in a good... Now we've got to talk about... You revealed the time. You won't know who it is.
Lub atakował paparazzi. Ale od dwa tysiące dwudziestego roku Justin tak naprawdę zaczął ostrzegać wszystkich przed tym, co dzieje się na imprezach Diddy'ego i nie tylko. A wszystko zaczęło się w klipie do utworu Yummy wydanym czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. No i właśnie przyjrzyjmy się temu teledyskowi, który rzuca podejrzenie nie tylko na sprawę Diddy'ego i wszystkiego, co dzieje się dookoła niego,
To teraz Diddy wszystkich kurwa molestował.
ale całego środowiska, a przede wszystkim wykorzystywania dzieci przez osoby wysoko postawione, nie tylko w showbiznesie, ale również w polityce. Cały teledysk zaczyna się od wejścia Justina od kuchni, jakby miało to symbolizować, że to on będzie jednym z posiłków na tej imprezie. Wchodzi na
<laughs> Nie no, kurwa. Chłopie, kurwa, no nie no. Co to za interpretacja?
Salę widzimy dosłownie dzieci, które zabawiają dorosłych, raczej wysoko postawionych, a przy stole według wielu z Justinem siedzi aktor, który ma przypominać Johna Podestę, człowieka, który stoi za teorią spiskową Pizzagate, w której chodziło między innymi o wykorzystywanie nieletnich i handel nimi. I na chwilę przyjrzyjcie się tej dziewczynce, bo ona odegra jeszcze dość ważną rolę w tym teledysku. W trakcie tej imprezy możecie zauważyć, że tylko Justin i jeszcze jeden chłopak pije różowego drinka, który kojarzony jest z popularnymi drinkami Diddy'ego, które zawierają substancje psychoaktywne. A twarz Justina w pewnych momentach teledysku rozciąga się, jakby właśnie był pod wpływem tych substancji. Warto zauważyć, że wszyscy inni mają normalne drinki. W tym teledysku mamy jeszcze wiele symbolizmu. Warto zauważyć, że jest on karmiony przez wszystkich, którzy siedzą z nim przy tym stole, co ma oznaczać spełnianie jego marzeń. Warto też zauważyć, że na początku dość dziwnie ustawione są kanapki, a właściwie jedna z nich, która chroni wiśnie, które znajdują się w środku. Według tiktokerki Alexis May te wiśnie mają oznaczać właśnie Justina przed poznaniem Diddy'ego. Chwilę później widzimy już odwróconą kanapkę ze zgniłymi wiśniami, ale w pewnym momencie gasną światła i wszystko się zmienia. Spod stołu Justina wychodzą nastolatkowie, a cała impreza wydaje się być przejęta przez nastolatków ubranych na biało. W międzyczasie jednak mamy przebitki na starsze osoby, no i w pewnym momencie całkiem gasną światła. I mamy wszystkich ubranych na biało, co ma symbolizować właśnie białe imprezy Diddy'ego. A podczas tej imprezy widzimy nastolatkę, która ubrana jest w paski i znajduje się na stole.
Ale jak oni są ubrani na biało, jak nie są ubrani na biało?
Jej ubranie przypomina paski zebry, a według wielu ubranie dziewczyny właśnie w zwierzęce wzory może oznaczać to, że dziś jest ona do kupienia i po tym impreza nagle się kończy.
Co kurwa?
A w tym pokoju z Bieberem znajdują się jeszcze dwie osoby. John Podesta, który wcześniej siedział z nim przy stole, i kelner, który według wielu ma przypominać właśnie L A Reida. Jednak zwróćcie dokładnie uwagę na to, co znajduje się za Bieberem. Jest to sukienka tej młodej artystki z początku tego teledysku. Jakoby miało to sugerować, co stało się z nią tej nocy. Na koniec mamy podanego na talerzu młodego jakoby za Bieberem. Właśnie L A Reida. Jednak zwróćcie dokładnie uwagę na to, co znajduje się za Bieberem. Jest to sukienka tej młodej artystki z początku tego teledysku. Jakoby miało to sugerować, co stało się z nią tej nocy.
Co to jest?
Na koniec mamy podanego na talerzu młodego Justina, co sugeruje wiadomo co. Warto zwrócić też uwagę na wersy w tym utworze, szczególnie na ten, który ma zahaczać o relację Biebera z Diddym, który w wieku piętnastu lat obiecał mu, że kupi mu Lamborghini.
As soon as you turn sixteen, you know what I'm saying? I'm gonna let you rock this every time you come to L A.
Right here?
Yeah, this gonna be yours. Yeah, the keys is yours when you, you know, when you get sixteen. You good to go.
All right. I'm good to go.
Yeah.
All right, man.
And then when you get eighteen, you get the house. You get the mansion.
Okay. Okay. I get the mansion.
Yeah. Yeah.
Tak samo w tym utworze mówi dosłownie never out of supplies, jakby miało nigdy nie zabraknąć im kolejnych ofiar, które znajdą się na tego typu imprezach. No i jeżeli wsłuchamy się w zapętlone słowo Yummy, możemy usłyszeć słowo Young Me. Jakby wszystko, co się tam dzieje, miało odnosić się właśnie do tego, co przeszedł jako nastolatek. A wideo z backstage'u podczas nagrywania tego teledysku pokazuje, jak ważnym utworem dla niego jest Yummy.
I to nie koniec, bo tak jak mówiłem, dwa tysiące dwudziesty rok był tym, w którym ostrzegał przed tym, co dzieje się w branży. Jakby chciał przed tym wszystkim ostrzec nastolatków, którzy wchodzą do tego świata. I dziewięć miesięcy po premierze Yummy dodaje utwór Lonely, w którym mówi dosłownie o tym, przez co musiał przychodzić samemu. Nie mógł nic nikomu powiedzieć, ale też nikt nie chciał go słuchać. Zachęcam was do przesłuchania tego utworu, ale też skupieniu się na teledysku. A przede wszystkim bardzo dużo do myślenia całemu światu dał też wywiad w Apple T V, gdzie wprost mówił, że chciał chronić przed tym, co przeszedł wschodzącą w tamtym momencie gwiazdę Billie Eilish.
Hard for me being that young and being in the industry and not knowing where to turn and everyone, you know, telling me they love me and, you know, just
Ja nie wiem, to, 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 to też jest takie... Ja, ja nie twierdzę, że ich kurwa nie krzywdzą, nie? Ale ja mam takie wrażenie, że teraz... Yy... Ogólnie zacznijmy od tego, każdy ma jakieś błędy, większe bądź mniejsze. Jeden jest chory, drugi jest biedny, trzeci jest smutny, czwartego zostawia dziewczyna, piąty, nie wiem, nie idzie mu w pracy, szósty, nie wiem, stracił rodziców, cokolwiek. Jakby, tylko trzeba odwrócić pytanie, nie? Czy jest jakaś osoba, której nigdy nic przykrego się nie wydarzyło? Wiadomo, skala jest różna. No ale no nie powiedziałbym, że ktokolwiek ma takie na tyle idealne życie, że, że ma zero problemów. A ci, co udają, że mają zero problemów, zazwyczaj mają dużo problemów. I teraz jest takie pytanie. To też ciekawe pytanie jest. Czy oni rzeczywiście wszyscy są tacy pokrzywdzeni? Czy po prostu teraz są takie czasy, że się opłaca właśnie tak siedzieć i mówić i się użalać nad sobą. No. Taka, ta, takiego take'a widziałem na Twitterze. Taki duży ten. Ludzie tam komentowali. Czekaj, y, chyba to zapisałem. Okładki. O. No. Opinia o zdrowiu psychicznym, po której skończysz tak, nie? Że wszyscy cię będą atakować. I tu jakaś osoba napisała... Yy, gdzie to jest? O. Kurwa, ile można spamować? O. Wszyscy chcecie być straumatyzowani i zaburzeni, bo widzicie w tym jakąś estetykę smutnego człowieka z papierosem na parapecie, czytającego Dostojewskiego, a tak naprawdę jesteście zjebani, a nie zaburzeni. Pozdro.
Nie powiedziałbym, że wszyscy, ale na pewno, na pewno jestem osobą, ja nie, inaczej, ja, żeby z góry chcę zaznaczyć, ja nie podważam tego, że ktoś ma problemy psychiczne, że ktoś popadł w depresję i trzeba mu pomóc, ale też w stu procentach uważam, że bardzo dużo osób nadużywa obecnej wrażliwości w stosunku do, w stosunku do ludzi, którzy y, mają jakieś problemy i oni nie mają problemów, ale chcą za takich uchodzić, żeby jakby kup-, wkupić się w trend, nie? No. Jest coś takiego. Wszyscy są, wszyscy są, wszyscy są kurwa smutni. I tak czasami jak o, o kolejnej osobie słyszę, kurwa, która ma, która ma yy, depresję, to nie wiem, czy ma depresję, czy po prostu jest spierdolona, nie? No, bo to, bo to jest jakby bardzo, jesteś nastolatkiem, to jest jakby bardzo komfortowe, jest to, jest to bardzo komfortowe, o, ja mam depresję. Czemu nic nie robisz? A, bo mam depresję. Czemu nie masz żadnych pa-, e, ja mam depresję. Yy, mhm. No i wiesz. No i komu powiesz, i komu powiesz coś, skoro jest chory. I właśnie przez to, że wracając do tej depresji, że dużo ludzi sobie wymyśla depresję, bo jest im... E... Znaczy słuchaj, no ja nie uważam, kurwa, że mają idealne życie, a nikt nie ma idealnego życia. Siedzą, użalają się nad sobą, ma, mają depresję i tyle, nie? No. Zgrywają ofiarę i, i wszystko jest okej. To potem, to potem jest taka znieczulica wobec ludzi, którzy rzeczywiście potrzebują pomocy. No bo jak możesz trzydziesty raz, kurwa, słuchać, że ktoś jest ten, że ktoś jest, yy, że ktoś jest w depresji. Ponadto ja bym podważył tych wszystkich psychologów, których, których kurwa hurtowo się, nie chcę tego krzesła, jest zjebany, których hurtowo się yy, obecnie produkuje. Setki tysięcy ludzi rocznie studiuje psychologię. I tak jak masz praktycznie no, każdego eksperta w danej dziedzinie, jesteś w stanie zweryfikować po jego wynikach, tak psychologa niekoniecznie. Wiesz, jak ja będę kardiochirurgiem i będę robił przeszczepy serca, będę wkładał rozruszniki i tak dalej, i będę to robił z bardzo dużą skutecznością, to możesz jednoznacznie stwierdzić, że jestem dobrym ekspertem. A jak chcesz, kurwa, jak chcesz psychologa mm, rozliczyć? No. Poza tym chodzisz, ja, ja już, ja już słucham tych, słucham mm, ludzi, co mówią, no dobra, wszyscy chodzą do psychologa, też pójdę, zobaczę, nie? No.
To jeśli na starcie pierwsze co to ci oferują psychotropy, kurwa, no to chyba coś nie do końca jest dobrego z tymi psychiatrami, psychologami. No. No to pan, ja panu przepiszę, ty kurwa, ale ja nie chcę ćpać. A to ja nie wiem. No właśnie. No.
Just turn their back on you in a second. I just want to protect her, you know? I don't want her to go through anything I went through. I don't wish that upon anybody.
Jak widzicie, już od kilku lat Justin ostrzegał przed tym, co dzieje się w showbiznesie. Na swoim Instagramie w czasie promocji utworu Yummy często dodawał zdjęcia pizzy, które miały symbolizować właśnie Pizzagate, sugerując odbiorcom, o czym naprawdę jest ten utwór. Być może przez to, co się dzieje za kulisami, tak wiele gwiazd otwarcie dotykało Justina w telewizji i nie miały z tym żadnego problemu, niemal wprost przyznając się, że była to ich życiowa szansa, aby go dotknąć.
How have you been enjoying the night so far?
Great. I just got to um, neck Justin Bieber and grab his butt.
I thought.
But I took the opportunity in the window, considering I'll never get to do it again, and kind of molested him.
I to tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Trzymajcie się do następnego. Cześć!
No.